O, i te markizy są budowane w konstrukcję. Jeżdżą sobie po krokwiach. Po bokach materiał jest zgrzewany w prowadnicach. Jest szczelny, bardziej odporny na wiatr, na powiewy i nie ma żadnych prześwitów później, jeżeli słońce operuje. No i jeżeli deszcz pada, no to, to też lepiej spływa ta woda. Aczkolwiek tak są czujniki od tego deszczu.
Podpinamy LEDa.
No, a tutaj dookoła
Od razu te, te dwa?
masz szyby przesuwne.
Tak, no bo potem robimy tak, jak przejdziemy do, do następnego każdego LEDa, rozcinamy tylko potrójne.
Proszę bardzo. Będzie to samo, tylko potrójne i
Powpinasz ten kabel, następny kabel i LEDa. To będzie tak, ciach, będzie kabel, kabel, to będzie ciachnięte, no nie? Czyli kabel, kabel i L E D. I potem następny L E D też kabel, kabel, L E D. No i na końcu pójdzie sam jeden kabel, no nie? Więc nie ma pomarańczową taśmę. Daj rady głośniczek sobie.